Siemano, z tej strony Johnny. Jak obiecałem, tak zrobiłem. Pograłem dzisiaj lodówką i Gwiazdą Śmierci. I jak sami zobaczycie, do końca nie było to miła gra. Ostatnim czasem WG potrafi centymetra zrobić kartofel, tak zwany. Tragedia. Czasami to jest ta gra, to się robi tragedia. Przy okazji chciałem powiedzieć, że grałem w dniu, kiedy weszedł nowy czołg OP Premium za 500 000 wolnego doświadczenia. Patton M60, o ile się nie mylę, bo nawet nie wiem dokładnie, bo nie sprawdzałem. Tam tak czytałem, o tu pierwszy kartofel, nie wiem, w tym miejscu dla mnie WG jakąś ścianę magiczną, bo w jednej bitwie dwie pestki poszły kartofle w ziemię. Ja nie wiem, kurwa. Z metra nawet nie można strzelać tymi czołgami teraz, bo się nie trafia, no to są jakieś jaja. I to samutko miejsce i kartofel poszedł, ja nie wiem. To jest jedna bitwa, tu były trzy kartoflane strzały, za chwilę będzie kolejny. Batchata weszedł jeden pocisk. W tej bitwie oddałem 7 strzałów i 2 razy trafiłem. Takie kartofle, że rany boskie. Tu oczywiście wolałem wybrać gwiazdę. Tu niby typek miał więcej hapsa, ale się nie opłacało. A tu oczywiście sytuacji nie skomentuję, bo to standard. Bo większość Polaków tak robi. Nauczyciel jest tylko jeden. Pozdrowienia, nauczyciel. Nauczyciel jest tylko jeden. OP miejsce. I tu dalej ta sama bitwa. I tu kolejny kartofel. Ja nie wiem, co z tą mapą jest. Ona jest zbugowana czy co? Czy WG sobie w chuja gra? No jak ten pocisk no gdzie on się, na czym się on rozprysnął? Ja się pytam, na czym się tamten pocisk rozprysnął. A tu znowu strzeliłem między działo. Jak się przyjrzycie, o, wieżyczka kawałek wystaje, tam jest działo i ja to trafiam, no z takiego daleka, no ja to trafiam, no jak ja to trafiam, no ludzie. Co jest grane z tą grą? Co to WG odpiernicza? Tu miałem bitewkę, ale też nie chciałem nagrywać więcej, żeby nie przedłużać. Po tej sytuacji stał IS-7 i 4 razy tu stał IS-7 za mną w tamtej sytuacji i nie mógł dobić tego Pattona. Nie mógł go dobić IS-7 4 razy. Musiałem go sam dobić, ale już tego nie pokazałem, bo mi się nie chciało. Ale tu nagrałem takie, to jest jedna bitwa. To wszystko jest jedna bitwa. Zabiłem, o tam jest wrak tego Batchata. Za chwilę wyjechał na mnie Patton. Oczywiście jak zwykle sam. Gdzie wsparcie? Tu oczywiście 1300, no bo musiało mu zostać. Po najniższych musiało rosnąć. Dalej się użeram z tym Pattonem.
Tu oczywiście nie skomentuję to brzydko. Nie przebija mnie. Tu już dalej sytuacja z tym Pattonem. Jak coś, jak się podobał filmik, to zostawcie pierdoły. Elo, do zobaczenia w następnym. Będzie chyba konkurs.